Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie układał cokole w kotlowni. Jak widzicie, jest jakby dwa rodzaje tych cokołów. Jedni, no wszystkie jest po 7 cm, tylko jedni, że jest z taką faską, jakby była taka. Ten krawędzi były takie są pasy, a środkowy to jest takie są. I będzie jakby takie mieszane trochę, połowa tego, połowa tego. Tak zachciał inwestor, tak i zrobimy. Ciął na takie sobie maszyna do cięcia, wertak nazywa się. Właśnie tu będzie układał ten cokoły w tej kotlowni. I tu tak będzie. Jakby pod drzwiczkami będzie te dobrze, normalnie cokoły. I tu będzie iść do tego zbiornika wody. I jakby tu będzie tak by iść do tego rogu. A wszystko inne to będzie iść z tej jakby nie bardzo ładnej cokole, no będzie. Lecimy dalej. W taki sposób będzie układał ten cokoły, żeby nie wchodziło fuga w fugu. Bo jest wiele miejsc takich, że nie będzie to bardzo wychodziło. No i zrobię już klej taki są, nie za bardzo gęste, nie za bardzo rzadkie, takie są w miarę dobrze. Będzie to nanosił wszystko packu na same już cokoły. I są w taki sposób układam cokole. No i tak to wychodzi.
Także wszystko równo jest. No i lecimy dalej. Także tu jest krzyżyk dwójeczka. Tak lepiej chyba będzie. Krzyżyk dwójeczka, minimalna wysokość od podłogi. Tyle. Takie są końcówki będą, narożniczki są. I dalej lecimy. To ja tu trochę wymyślił. Ten kawałek malutki, który potrzebno było wkleić, ja odciął od całej kafelki ten. Jakby to jest normalna strona, druga już odcięta. I żeby tu w tym miejscu nie wychodziło fuga w fugu, bo jest trochę jakby no za mało miejsca, żeby to wszystko realizować. Ja ten kawałek odcięty już zabrał, przykleił i tak będzie. I tak będzie do końca iść i tu będzie coś taki, kawałeczek taki, ale będzie dobrze.
No coś taka wyszło już. Postaram się pokazać na końcu. Już zrobię wszystkie cokoły. I tak to wygląda.